Kilka rad, jak za niewielkie pieniądze mieć piękne, kwitnące i zdrowe storczyki, czyli orchideje. Orchidea storczyk, sformułowanie to najczęściej dotyczy określenia różnic między tymi roślinami. Okazuje się jednak, że nazwy orchidea i storczyk są po prostu synonimami. Storczyk jest bowiem rodzajem bylin należących do rodziny storczykowatych, czyli orchideje. Pierwsze egzemplarze można kupić za niewielkie pieniądze, nawet osiem złotych, na bazarze lub na targu po przekwitnięciu. Trzeba zwrócić uwagę, by były całe zielone liście oraz nieuszkodzone korzenie. Roślina ta nie lubi pełnego słońca. Warto więc trzymać je w półcieniu. Storczyk należy podlewać, kiedy korzenie są białe. Co dwa tygodnie dobrze jest zasilić roślinę zakupioną odżywką lub samodzielnie ją przyrządzić. W lecie lub w suche dni dobrze jest przetrzeć liście wodą lub odżywką rozcieńczoną. Do tego celu nadaje się wiele produktów, które mamy w domu, na przykład czosnek, który ma właściwości bakteriobójcze. Doskonałe do tego celu są skórki owoców, pomarańczy, cytryny, ogórków, pomidorów i wiele innych, zamiast ich wyrzucać do kosza. Dużo składników pożytecznych mają też różne przyprawy kuchenne. Oto kilka z nich.
Nie tylko same ziarka suchego ryżu, lecz także woda, w której moczymy ryż lub gotujemy. Do odżywiania storczyków nadają się również tabletki aspiryny, nawet te przeterminowane. Bierzemy jedną łyżeczkę na przykład ryżu i wsypujemy do jednego litra wody lub pokrojoną jedną cytrynę, jedną cebulę lub jakiś inny owoc lub skórkę. Uzupełniamy wodą jednego litra i odstawiamy na kilka godzin. Nie częściej jak raz na dwa tygodnie lub gdy korzenie zmienią kolor z zielonego na biały, wstawiamy roślinę do pojemnika z tak przygotowaną odżywką. W odżywce w ten sposób przygotowanej trzymamy korzenie około dwudziestu minut, a pozostałą część wody z odżywką możemy skropić albo nawodnić liście. Bryłę korzeniową nie moczymy, dopóki kolor korzeni jest zielony. Możemy w międzyczasie skropić albo przetrzeć liście. Tak będzie miała zdrowe, błyszczące, zielone liście i szybko pojawi się pęd kwiatowy. Należy pamiętać, by nie skrapiać samych kwiatów. Jeżeli roślinę stawiamy na oknie, to najlepiej w półcieniu.
Pęki kwiatowe najlepiej rozwijają się w półcieniu. Roślina nie tylko rozwinie wszystkie pędy kwiatowe, ale również zaczną odrastać nowe liście. Nikt tak nie, nikt, nic tak nie cieszy, jak zdrowa roślina pełna kwiatów. Po spełnieniu tych kilku warunków storczyki pięknie i długo kwitną, są zdrowe. Oby każdy z Was mógł się długo cieszyć ze swych roślin.